Nasz gość dnia.
Pani Anna Rybicka, fizjoterapeutka Centrum Rehabilitacji Caritas Diecezji Łomżyńskiej jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nikomu chyba nie trzeba mówić, że zainteresowanie rehabilitacją w waszym centrum jest ogromne. Czy z nowym rokiem coś się zmieniło? Czy nadal czas oczekiwania na przyjęcie właśnie na pomoc fizjoterapeutów jest tak odległy?
Niestety kolejki na NFZ nadal są takie długie, natomiast od grudnia rozpoczęliśmy działalność prywatną i od 18 do 21 można skorzystać z naszej pomocy z rehabilitacji.
No i właśnie, jest zainteresowanie taką pomocą?
I jest dosyć duże zainteresowanie. Pracujemy od około miesiąca, tak jak powiedziałam. Ponad 70 pacjentów już w tej chwili skorzystało. Mamy bardzo szeroką gamę usług. Każdy pacjent od niemowlaczka po osobę starszą, nawet taką, która nie wychodzi z domu, może skorzystać z naszej rehabilitacji.
No właśnie, mówi Pani o tym, że jest to pomoc prywatna, czyli trzeba za nią zapłacić. Jakie to są koszty? Na co trzeba się przygotować?
Tak.
Bo doskonale wiemy, że korzystając z prywatnych usług fizjoterapeutów, no to za 40-45 minut do godziny płacimy około 200 zł za taką pomoc. Średnio, uśredniając już.
Staraliśmy się przygotować taki cennik, żeby każdego pacjenta było stać na skorzystanie z naszej pomocy. Zabiegi zaczynają się cennik od 20 zł, maksymalnie do 80 zł. Także myślę, że na każdy może do nas przyjść i skorzystać. Staramy się nie naciągać pacjentów. Zawsze mówimy, doradzamy, co będzie dla pacjenta lepsze, informujemy o cenie. No i staramy tak się dobrać terapię, żeby to było z korzyścią dla pacjenta, no i żeby to też nie było obciążeniem dla portfela pacjenta.
Czyli na początku ustalacie taki plan działania. Nie ma żadnych niewiadomych, że pacjent przychodzi na...
Ustalamy. Nie, wszystko jest jasne. Tak, najpierw przeważnie jest rozmowa telefoniczna, pacjenci najpierw do nas dzwonią, żeby się umówić.
Tak, no.
Doradzamy, co możemy, pacjent przynosi nam dokumentację, magister z trzyletnim stażem bada pacjenta, mówimy, co możemy zrobić w tym przypadku. Fajne jest też to, że mamy tak dużo zabiegów, że możemy zmieniać te zabiegi w trakcie rehabilitacji. Jeżeli widzimy, że coś tam pacjentowi nie odpowiada, no to możemy coś innego wtedy dobrać, tak? Bo mamy i hydroterapię, i fizykoterapię do dyspozycji, nie tylko to, co jest w prywatnych gabinetach, kinezyterapia i masaż, tylko mamy też zabiegi wspomagające.
Rozumiem. Kto najczęściej przychodzi po pomoc? Jakie osoby, w jakim wieku?
Najwięcej jest nastolatków z wadami postawy, no i osób takich pracujących.
No właśnie, to jest praca fizyczna, niefizyczna? Jak to wygląda? Bo taka pierwsza myśl mogłaby być właśnie taka, że są to osoby mające problemy z kręgosłupem, czyli najczęściej pracujące fizycznie.
Zgadza się, tylko niekoniecznie pracownicy fizycznie mają problem z kręgosłupem, bo oni troszeczkę więcej się ruszają niż pracownicy administracyjni, biurowi.
W tej chwili ponad 80% nas cierpi na dolegliwości bólowe kręgosłupa, z czego tylko 40% skorzystało z rehabilitacji. I tutaj to są właśnie, mówię, nie tylko osoby, które pracują fizycznie, ale też pracownicy administracyjni, którzy dużo czasu spędzają w pozycji siedzącej, którzy mało się ruszają, a wiadomo, z pracy idziemy do domu, jakiś obiad i później siadamy przed telewizorem.
I później na drugi dzień rano także do pracy jedziemy autem.
Tak.
Czyli taki schemat <laughs> nasz.
Taki schemat. Ubolewam nad tym, że bardzo mało się ruszamy, zwłaszcza na świeżym powietrzu, no bo to no jednak czasy mamy takie wygodne, że zupełnie prawie nie przebywamy jednak na zewnątrz.
Rozmawiałyśmy o tym przed anteną i ja to zdradzę. Chciałabym poruszyć ten wątek, bo osoby, pracownicy biurowi prywatnie zgłaszają się do was po pomoc, ale także coraz częściej to pracodawcy są otwarci właśnie na taką współpracę.
Tak, mamy taką ofertę profilaktyka dla pracowników. Jeżeli są jacyś pracodawcy zainteresowani ćwiczeniami takimi na zdrowy kręgosłup dla swoich pracowników, to jak najbardziej zachęcamy. Ceny są bardzo przystępne, można stworzyć taką grupę w swojej firmie. No i takich pracowników zapraszamy raz czy dwa razy w tygodniu na takie ćwiczenia. Już to u nas funkcjonuje od kilku lat z bardzo pozytywnym skutkiem, bo pracownicy, którzy z tej firmy u nas ćwiczą, nie korzystają systematycznie z rehabilitacji, wystarczą te ćwiczenia.
Czyli profilaktyka tutaj kluczem do sukcesu, chyba tak możemy to nazwać.
Tak, jak najbardziej. W obecnych czasach niestety, ale choroby zwyrodnieniowe kręgosłupa i dolegliwości bólowe kręgosłupa są najczęstszym powodem przechodzenia pracowników na emeryturę i korzystania ze zwolnień lekarskich. Także może to jest taki złoty środek, żeby wysłać pracownika właśnie na ćwiczenia do nas, no i być może uniknąć zwolnień.
Właśnie, ale korzystając z Pani doświadczenia i tego, że odwiedziła dzisiaj Pani nasze studio, muszę zapytać o to, jak możemy nawet w domu dbać o to, żeby nie korzystać z pomocy fizjoterapeutów, żeby nie korzystać ze zwolnień lekarskich, żeby tych bólów kręgosłupa nie było.
Ja zawsze proponuję spacer. To jest chyba najlepsza metoda i najfajniejsza. Raz, że świeże powietrze, a dwa, że kręgosłup bardzo lubi ruch. Nie lubi tego, żeby gdzieś tam położyć na niewygodnej kanapie. Ale jeżeli już oglądamy tą telewizję, no to fajnie byłoby, żeby, nie wiem, położyć na podłodze, na przykład na brzuchu, żeby zmieniać tą pozycję, żeby nie siedzieć w takiej, mówię, na jakiejś takiej kanapie, która już jest wyleżała i
A jeśli materac, to jaki?
ja jestem za takim średnio twardym.
Średnio.
Miękki materac, to jednak kręgosłup nie jest utrzymany w takiej fizjologicznej pozycji, bo materac się zapada. Jak jest za twardy, no to też gdzieś tam niekomfortowo, tak.
Niekomfortowo się wtedy czujemy, nie odpoczywamy.
Musi być średniej twardości, żeby właśnie dostosował się do naszych fizjologicznych krzywizn kręgosłupa.
A regeneracja też jest bardzo ważna, więc ta jakość snu też musi być odpowiednia.
No jak najbardziej tutaj w kwestii snu wszyscy zalecają, żeby jednak te 8 godzin Wypoczywać.
Chociaż to jest bardzo trudne, ale wiem sama po sobie i mogę to powiedzieć, zauważam, że kiedy śpię przez dłuższy czas, 8 godzin, to to naprawdę potrafi przynieść bardzo pozytywne efekty.
Tak. Zgadza się. Wtedy mamy czas na wypoczynek po prostu.
Tak, więc tutaj mówimy o osobach dorosłych korzystających z pomocy, ale to, co jest też bardzo ważne i co powinno zastanawiać, powiedziała Pani na samym początku, że bardzo dużo nastolatek, nastolatków korzysta z Waszej pomocy. Z czego to wynika?
Wynika to przede wszystkim właśnie z siedzącego trybu życia. Dzieciaki przez długi okres czasu były na zdalnym nauczaniu. W tej chwili też najlepszą rozrywką dla dzieci jest po prostu komputer i tryb siedzący. Przeprowadzone badania w Warszawie w szkołach podstawowych u dzieci między 9 a 13 rokiem życia wykazały, że ponad 70% dzieci nie jest w stanie stanąć na jednej nodze. To o czymś świadczy. Fajnie, że jesteśmy w mniejszym mieście i nas to jeszcze nie dotyczy, ale róbmy wszystko, żeby te dzieciaki gdzieś tam jednak ruszały się. Są takie dwa trendy wśród dzieci. Albo rodzice wożą na wszystkie zajęcia dodatkowe i są przetrenowane, albo dzieciaki nic nie robią i siedzą po prostu w domu. Także
I jedna grupa i druga potrzebuje wtedy pomocy.
jak najbardziej. Także też zachęcamy takie dzieciaki, żeby przyjść, pokazać, my zbadamy, zalecimy jakieś ćwiczenia, czy też na takie ćwiczenia grupowe też jak najbardziej dzieciaki mogą do nas przyjść i mogą się troszeczkę poruszać.
A otyłość też w tym wszystkim nie pomaga, bo myślę, że chyba nawet na ulicy możemy zauważyć, ale to też potwierdzają badania, że jednak ta otyłość coraz częściej dzieciaki dotyka.
Zgadza się. No tutaj znowu jest ten nasz dobrobyt i to, że dzieciaki mają pieniądze, kupują sobie nie wiadomo jakie tam te szybkie, przetworzone produkty do jedzenia gdzieś tam na przerwach. Odeszliśmy od robienia kanapek dzieciakom do szkoły, od dawania wody.
Pączek w piekarni, soczek.
Tak, jak najbardziej. Dużo cukru, także.
Jak taka otyłość, zbędne kilogramy mogą wpływać na funkcjonowanie dziecka, takie ruchowe funkcjonowanie w tym kontekście?
Znaczy, przede wszystkim, jeżeli dziecko jest otyłe, wstydzi się, no i niekoniecznie chce ćwiczyć. Na WF-ie jest problem z tym, żeby jednak się rozebrało. Poza tym przeciążone są stawy, no i pojawiają się dolegliwości bólowe. Te dzieciaki też trafiają do nas już, no ale to jest, jedno wynika z drugiego. Otyłe dziecko nie rusza się, pojawia się ból, więc jak jest ból, to tym bardziej ono nie chce się ruszać, no i koło się zamyka.
Czy w takich sytuacjach podejmujecie jakąś rozmowę z rodzicami, kiedy widzicie, że dziecko przychodzi z problemem, z bólem, no ale jednak ta otyłość gdzieś się pojawia?
Z rodzicami tak, ale też często rozmawiamy z dzieciakami, bo jak my jesteśmy z tym dzieckiem pół godziny, 30 minut czy godzinę, no to możemy porozmawiać wtedy o wszystkim. No, fizjoterapeuta to też taki troszeczkę psycholog, no bo mamy czas na rozmowę, na to, żeby się dopytać, jak to wszystko wygląda i ukierunkować też, no bo wiadomo, że dziecko posłucha bardziej osoby obcej niż jednak rodzica.
No właśnie, jak dzieci wtedy reagują na takie rozmowy? Są świadome tego, że może to wyglądać inaczej, że może trzeba odmówić sobie wielu takich chociażby słodkości, ale to może przynieść pozytywne efekty?
Dzieciaki są świadome jak najbardziej, tylko trzeba to po prostu wprowadzać zmiany powoli, no i tak, żeby gdzieś tam nie było jakiegoś takiego zniechęcenia. O tak.
I też wprowadzać je w ogóle w życie, od tego trzeba zacząć, więc nie tylko teoria, ale także praktyka.
Tak. Jak najbardziej. Ja zawsze dzieciakom opowiadam, że mówię, słuchajcie, no przecież jak będziecie dorośli, nie wiem, dziewczynki czy szpilki założyć, czy, no to są takie rzeczy, które gdzieś tam za kilka lat będą chciały, tak? No w momencie, kiedy jakieś mają problemy właśnie z otyłością, z jakimiś wadami postawy, no to już gdzieś tam takie podstawowe rzeczy oddalają się. Nie?
Najmłodsze dziecko, jakiemu pomagaliście w waszym centrum.
Znaczy u nas dzieciaki trafiają już czasem ze szpitala po urodzeniu. Są koleżanki, które zajmują się tylko niemowlaczkami. No to trafiają kilkutygodniowe dzieciaczki, niemowlaczki.
Ale to wtedy też kluczem do tego sukcesu może być to, że rehabilitacja rozpoczynana jest bardzo wcześnie.
Bardzo wcześnie, tak, tak.
I wiele chyba tych schorzeń można wyleczyć, potrzeba tylko konsekwencji i pracy.
Jak najbardziej. Koleżanki badają niemowlaki, pokazują rodzicom, co rodzice mogą robić, jak mogą ćwiczyć i co w domu mogą robić, żeby nie było żadnych wad postawy w przyszłości.
Tak, bo praca w domu też jest bardzo ważna z dziećmi.
Dzieciaki i wszystkie dzieci i nastolatkowie też wymagają tego, żeby pracować z nimi w domu. Ja zawsze tłumaczę, że to rehabilitacja u nas nie przyniesie efektów, jeżeli dziecko, rodzic nie będą tego pilnowali w domu, bo my instruktaż pokażemy, my wiemy, gdzie jest problem, no ale nikogo nie stać, żeby codziennie chodzić na tą rehabilitację prywatną, dlatego muszą dużo pracy poświęcić takiej domowej.
Tak, po jakim czasie przychodzą te efekty? Rehabilitacja daje je od razu, czy czasami trzeba na to poczekać?
To jest bardzo różnie. Czasami pacjent, jeżeli chodzi o dolegliwości bólowe, po jednej, dwóch wizytach już jest okej i nie wymaga dalszej rehabilitacji. Zawsze mówimy, żeby wrócił za kilka miesięcy, za pół roku, tak na terapię przypominającą. A jeżeli są to chociażby wady postawy, no to jednak tutaj potrzeba dużo więcej czasu, żeby uzyskać efekt, no i determinacji.
Mówiła Pani o tym, że w Waszym Centrum Rehabilitacji Caritas Diecezji Łomżyńskiej jest szeroki wachlarz zabiegów i szeroki wachlarz możliwości. Jakie te zabiegi przynoszą najlepsze efekty?
Kwestia tego, z czym pacjent się do nas zgłasza. Zabiegi fizykalne, czyli te wszystkie prądowe, to są zabiegi przyspieszające regenerację, przeciwbólowe, przeciwobrzękowe. No jeżeli jest ostry stan zapalny, to korzystamy z takich zabiegów. Natomiast jeżeli są dolegliwości bólowe takie wynikające, nie wiem, z przeciążenia mięśni, z napięcia, to wtedy terapia indywidualna, czyli ćwiczenia z terapeutą lub masaż klasyczny. Mamy też kąpiele, gdzie też jak są jakieś takie, potrzebujemy rozluźnienia ciała, to jak najbardziej pacjentowi możemy zaproponować kąpiel, czy jakieś przeciwobrzękowe rzeczy. Mamy też ciepłe okłady, krioterapię miejscową, więc jak najbardziej szeroki wachlarz usług.
A często zgłaszają się do was pacjenci po prostu zestresowani? To taka trochę choroba XXI wieku chyba możemy powiedzieć, bo to też wpływa na te nasze napięcie chociażby.
Bardzo. Tak, pacjent zestresowany, u pacjenta zestresowanego mięśnie są po prostu napięte, no i taki pacjent wymaga takiej relaksacji, rozluźnienia, no i jak najbardziej to też można skorzystać, tak, zgadza się.
Też można to u was znaleźć. Tak, też to wszystko można znaleźć. I w jaki sposób można się z wami skontaktować? Bo pracujecie od rana do godziny 18, prawda?
Od 7:30 do 18:00 jest NFZ, od 18:00 do 21:00, ewentualnie w sobotę, jeżeli ktoś będzie chętny, można skorzystać prywatnie.
Od 7.
Numer telefonu jest umieszczony na stronie naszej Caritas Diecezji Łomżyńskiej, a nasza rehabilitacja popołudniowa nazywa się Fizjorybaki, także
Tak. I na koniec jeszcze zapytamy Pani Aniu, jaki jest czas oczekiwania na zabiegi, na rehabilitację na Narodowy Fundusz Zdrowia, a jak to wygląda u was prywatnie, kiedy chcemy się zgłosić?
Narodowy Fundusz Zdrowia niestety, ale termin jest na przyszły rok, czyli ponad rok czeka się na rehabilitację, natomiast u nas prywatnie do tygodnia jak najbardziej możemy już przyjąć pacjenta.
Więc decyzja należy do Państwa. Wiemy, że jest taka możliwość.
Zapraszamy.
Pani Anna Rybicka, fizjoterapeutka Centrum Rehabilitacji Świętego Rocha w Łomży, była naszym dzisiejszym gościem.
Dziękuję.
Nasz gość dnia w Radiu Nadzieja. Od poniedziałku do piątku.